Wróć tutaj z powrotem i pomódl się szczerze, bo być może dawno tego nie robiłeś. Zakończymy nabożeństwo wystawienia Najświętszego Sakramentu, czyli adorację, o godzinie 22 punktualnie. I wtedy, bez względu na to, czy ktoś tutaj się modlił, czy był się przejść, czy chwilkę odpoczął, bo to nie o to chodzi, żeby tutaj cały czas klęczeć. Można sobie wyjść na chwilkę, tylko zobaczcie, chodzenie po tym błocie pewnie nikomu przyjemności nie sprawia, a wręcz jeszcze pogłębia, pogarsza stan tej nawierzchni. Więc może ograniczmy to jakoś tego wieczoru wyjątkowego. O 22 błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem i chciałbym prosić, żebyście tutaj wszyscy byli obecni. I moi drodzy, nie wiem, czy będę miał okazję jeszcze, żeby wam ogłosić ciszę nocną, czy też nie. Ale uważam, że byłoby to ironią losu, gdybym dzisiaj musiał po takim wieczorze prosić was o zachowanie ciszy. Uważam, że tylko niepoważny człowiek, który nie zrozumiał tego wieczoru dzisiaj, będzie wrzeszczał dobranoc, czy też będzie próbował prześmiać swoje własne sumienie. Uważam, że tylko niepoważny człowiek nie zrozumie tematu dzisiejszego dnia. Cisza, która jest. Jeszcze się nakrzyczymy. Jeszcze zarwiemy niejedną noc. Ale tego wieczoru nie powtórzymy. Dlatego proszę was, żeby dzisiaj o godzinie 23 była absolutna cisza. O 23. Jeśli ktoś będzie się jeszcze spowiadał, to może to robić w ciszy. Krzyczeć przy tym nie trzeba. Wracać do namiotu też nie trzeba krzycząc. Proszę was o to. Zrozumcie tę moją prośbę, bo wczoraj niektórzy mieli kłopot z tym. Zrozumcie tę prośbę. Nie jesteście w przedszkolu. To jest jedyny wieczór. A jutro pobudka, żartowałem, że będzie o godzinie 5. Ale słuchajcie, proszę was, żebyście wytrzymali. Nie budźcie tych, którzy chcą jeszcze spać. Jeśli ktoś idzie się rano myć, niech idzie w ciszy. Bramy będą otwarte, porządkowi nie będą zatrzymywać. Ale proszę, żeby nie było głośno. Życzę wam dobrego wieczoru, błogosławionego wieczoru, cichego wieczoru.
Hałas. On wkrada się wszędzie. Ciężko się przed nim schronić nawet tam, gdzie chcielibyśmy być naprawdę sami. To prawda. Świat każdego z nas to jest jakiś rodzaj muzyki. Jednych bardziej spokojny, opanowany, rytmiczny, innych dynamiczny, powiedzielibyśmy żwawy, może nawet chaotyczny. I sumienie. Ta wewnętrzna cisza każdego z nas, ale cisza, która może być również muzyką, którą gra w nas sam Bóg. A my Mu do tej muzyki akompaniujemy. Melodia naszego sumienia może być harmonijnym pięknem, współgrającym z melodiami wielu żyjących wokół i razem z nami. Ale melodia naszego sumienia może też niestety być rozdzielającą kakofonią dźwięków, w której każdy gada i nie ma czasu na słuchanie. W ciszy tej mojej wewnętrznej melodii, w tej ciszy, którą jest we mnie Bóg, mogę poznać prawdę o sobie, o moim sercu, moich lękach, niepewnościach, moich grzechach. Tylko tutaj ja mogę zajrzeć i Bóg. I tylko tutaj mogę być sobą tak naprawdę, bez udawania. Słuchaj się, drogi przyjacielu i droga przyjaciółko, od teraz w swoją ciszę i poznaj tę prawdę, bo prawda jest siostrą ciszy.